Obudziłam się w ciszy przerywanej jedynie monotonnym pikaniem maszyny obok łóżka. Szpitalne światło było zbyt jasne, a powietrze pachniało sterylnym chłodem. Wszystko we mnie bolało, ciało, głowa, a gdy zaczęłam przypominać sobie ostatnie chwile, serce. Pielęgniarka pojawiła się przy mnie prawie natychmiast, sprawdzając aparaturę i uśmiechając się lekko. Dobrze, że już pani z nami, powiedziała łagodnie. Leżała pani nieprzytomna prawie tydzień. Tydzień. Siedem dni. Czy on był przy mnie choć raz? Spojrzałam pytająco na pielęgniarkę, a ona, jakby wyczuwając moje myśli, spojrzała na mnie z dziwnym współczuciem. Pański mąż, zaczęła ostrożnie. No cóż. Przekazał, że nie może być obecny. Że sprawy osobiste. Zanim zdążyłam cokolwiek zrozumieć, drzwi sali otworzyły się. Weszła kobieta, zupełnie mi nieznana. Miała na sobie drogi kostium i nieskazitelnie ułożone włosy. Jej spojrzenie było twarde, niemal triumfujące. Dzień dobry, powiedziała, mierząc mnie wzrokiem. Jestem nową żoną twojego męża. W pierwszej chwili myślałam, że to jakiś ponury żart. Ale kiedy wyciągnęła w moją stronę dokumenty, na których widniało jego imię i podpis, cała prawda uderzyła mnie jak lodowata woda. W czasie, gdy ja walczyłam o życie, on... On świętował nowe małżeństwo. Z kimś innym. Zostawił mnie jak wyrzuconą starą rzecz, bez słowa, bez pożegnania. Bez litości. Moje dłonie trzęsły się, kiedy brałam dokumenty. Oczy piekły mnie od łez, których nie chciałam przy niej uronić. Nie teraz. Nie dam jej tej satysfakcji. Jeszcze nie wiedziała, że nie wszystko pójdzie tak, jak sobie wyobraziła. Że jego zdrada będzie kosztować go więcej, niż mógłby kiedykolwiek przewidzieć. Minęły dwa dni, zanim zdołałam wstać z łóżka o własnych siłach. W ciszy sali, między szumem aparatury a szmerem rozmów na korytarzu, uczyłam się oddychać na nowo. Każdy oddech był jak walka, nie tylko z bólem ciała, ale przede wszystkim z bólem serca. Zdradził mnie. W najgorszym możliwym momencie. Odebrał mi wszystko, co uważałam za pewne, zaufanie, bezpieczeństwo, godność. Ale nie odebrał mi czegoś najważniejszego, siły, o której sama wcześniej nie wiedziałam. Pewnego ranka, gdy słońce nieśmiało wlewało się przez małe szpitalne okno, znów usłyszałam stukot obcasów na korytarzu. Ona wróciła. Weszła do sali pewnym krokiem, z telefonem przy uchu. Rozmawiała głośno, tak żeby na pewno wszystko doszło do moich uszu. Tak, kochanie, śmiała się cicho. Teraz wszystko będzie należeć do nas. Ona nie zrozumiała, ile straciła.
No cóż, takie jest życie. Zacisnęłam dłonie w pięści pod kocem. Każde jej słowo wbijało się we mnie jak sztylet. Ale zamiast płakać, poczułam coś nowego. Coś czystego. Wściekłość. Siłę. W końcu odłożyła telefon i spojrzała na mnie z uśmieszkiem. Chciałam tylko powiedzieć, że twój czas już minął, powiedziała chłodno. Przyjmij to z godnością. Wpatrywałam się w nią spokojnie, nie dając jej satysfakcji z żadnej reakcji. Ona myślała, że jestem słaba. Że mnie złamała. Ale w głębi duszy już wiedziałam jedno. To ona nie miała pojęcia, kim jestem naprawdę, ani ile naprawdę straciła w tej chorej grze. Jeszcze mnie zobaczycie. Wszyscy. Opuszczałam szpital w taniej kurtce z cienkim plikiem dokumentów i głową pełną myśli. Nie było przy mnie nikogo, ani rodziny, ani przyjaciół. Wszystko, co kiedyś uważałam za bezpieczne, rozsypało się jak domek z kart. Ale coś się zmieniło. Już nie byłam tą samą kobietą, którą zostawili nieprzytomną w szpitalnym łóżku. Wkrótce po powrocie do rzeczywistości odebrałam wiadomość od prawnika, starego przyjaciela mojego zmarłego ojca. Spotkaliśmy się w małym, dyskretnym biurze na obrzeżach miasta. Twoje nazwisko, zaczął spokojnie, podając mi teczkę, widnieje na kontach, nieruchomościach i inwestycjach, o których nikt nie wie. Nawet twój mąż. Patrzyłam oszołomiona na liczby, które wydawały się nierealne. Pół miliarda dolarów. Wszystko moje. On odszedł, myśląc, że zabiera ze sobą przyszłość. Nie wiedział, że jedyne, co naprawdę miał, to ja. Wyszłam z kancelarii z planem. Żadnych dramatycznych konfrontacji. Żadnych łez. Wiedziałam, gdzie ich znajdę, jego i ją w ich nowym, wielkim domu, który kupili na kredyt, myśląc, że mają świat u stóp. Pojechałam tam tylko raz. Stałam po drugiej stronie ulicy, patrząc na ich życie jak na obce przedstawienie. Słyszałam ich śmiech, widziałam, jak wymachiwali kieliszkami szampana na tarasie. Nie musiałam im niczego mówić. Nie musiałam udowadniać, kim jestem. Prawdziwe zwycięstwo polegało na tym, że ich zdrada mnie nie złamała. Prawdziwe zwycięstwo było w tym, że teraz to ja miałam wszystko, a oni nawet nie wiedzieli, że właśnie zaczynają budować swoje nowe życie na kredycie i kłamstwach. Odwróciłam się i odeszłam. Bez słowa. Bez żalu. Nie potrzebowałam już ich. Miałam siebie. I nigdy więcej nie pozwolę nikomu odebrać mi mojego świata.
Wyszłam z kancelarii z teczką dokumentów przyciśniętą do piersi. Miasto tętniło życiem, samochody mijały mnie bezlitośnie, ludzie śmiali się na kawiarnianych tarasach, jakby świat się nie zatrzymał. A dla mnie wszystko stanęło w miejscu. Nie myślałam o pieniądzach. Nie myślałam o możliwościach, które otwierały się przede mną. W mojej głowie wciąż dźwięczały słowa, których nigdy nie wypowiedział. Obietnice, które kiedyś składał na zawsze, w zdrowiu i w chorobie. Puste, bez znaczenia. Jak mógł mnie zostawić właśnie wtedy, gdy najbardziej go potrzebowałam? Jak mógł śmiać się, kochać kogoś innego, gdy ja leżałam sama pod szpitalną aparaturą, walcząc o każdy oddech? To nie był zwykły koniec miłości. To była zdrada najgłębsza, najbardziej bezwzględna. Zdradził nie tylko mnie, zdradził wszystko, w co wierzyłam. Zatrzymałam się na pustym skwerze. Usiadłam na zimnej ławce i pozwoliłam sobie pierwszy raz od dawna naprawdę poczuć. Nie tłumić. Nie udawać. Łzy spływały mi po policzkach, ale nie były to łzy bezradności. Były to łzy żałoby po życiu, które umarło. Po marzeniach, które już się nie spełnią. Po kobiecie, którą byłam, i tej, która ufała, wierzyła, czekała. Tamta kobieta już nie istniała. Zginęła razem z tymi pustymi obietnicami. Wieczorem, w małym wynajętym mieszkaniu, otworzyłam stary album ze zdjęciami. Nasze śluby, wakacje, uśmiechy pełne nadziei. Przez chwilę jeszcze patrzyłam na te obrazy jak na sen, który gdzieś się rozmył. A potem jedno po drugim zaczęłam wyrywać zdjęcia i wrzucać do pustego pudełka. Bez krzyku, bez rozdzierania. Z milczącą determinacją. Na końcu napisałam na wieczku jednym słowem, koniec. Odłożyłam pudełko głęboko do szafy. Nie dlatego, że chciałam o wszystkim zapomnieć. Ale dlatego, że wiedziałam, nie będę już żyć przeszłością, której nie ma. Prawdziwa siła nie polegała na tym, by się zemścić. Prawdziwa siła polegała na tym, by wstać i pójść naprzód samotnie, ale z podniesioną głową. Bo ja przetrwałam coś, co miało mnie złamać. I już nikt nigdy nie odbierze mi mojego życia. Nikt nie zamknie mnie w kłamstwie. Nauczyłam się największej lekcji. Miłość to nie słowa. Miłość to obecność. Miłość to wierność wtedy, kiedy jest najtrudniej. A jeśli ktoś odchodzi w twoim najgorszym momencie, nigdy nie był wart tego, by stać przy tobie w twoim najlepszym. Prawda była taka, że nie potrzebowałam nikogo, kto porzucał mnie w chwili próby. Nie potrzebowałam nikogo, kto wybierał wygodę zamiast wierności. Potrzebowałam tylko siebie. I pierwszy raz od dawna byłam gotowa, by zrobić pierwszy krok, nie ku zemście, nie ku przeszłości, ale ku przyszłości, która już nigdy nie będzie należała do kogoś innego. Tylko do mnie.